Podstawowe dokumenty w S A P Business One. W S A P Business One realizujemy działania operacyjne, między innymi tworząc dokumenty takie jak oferty, zlecenia sprzedaży, umowy, faktury, zamówienia zakupu, zlecenia produkcyjne i tak dalej. W każdym z tych dokumentów używamy dwóch elementów danych podstawowych. Danych podstawowych partnera handlowego, czyli odbiorcy, dostawcy, oraz danych podstawowych towaru. Dane podstawowe to kluczowe informacje opisujące klientów, dostawców i potencjalnych klientów, a także towary, które firma kupuje, produkuje czy sprzedaje. Kartoteki partnerów handlowych podzielone są na trzy typy: odbiorcy, dostawcy i prospekci, czyli potencjalni klienci. Potencjalni klienci są wykorzystywani w procesie sprzedaży do prowadzenia szans sprzedaży czy przygotowywania na przykład ofert sprzedaży. Oto szansa sprzedaży i oferta. Już po realizacji sprzedaży można przekształcić prospekta w odbiorcę. Natomiast kartoteki dostawców są wykorzystywane w procesie zakupu. Czyli w procesie sprzedaży wykorzystujemy kartoteki odbiorców oraz prospektów, a w procesie zakupu kartoteki dostawców. Podczas wprowadzania dokumentów, sprzedaży czy zakupu można łatwo wyszukać informacje o partnerze handlowym i danych podstawowych towaru, czyli o indeksie. Spójrzmy na przykład na ofertę. W tym celu możemy wykorzystać ikonę listy wyboru. Otrzymujemy listę partnerów handlowych. Możemy ją przewijać, wyszukując konkretnego partnera handlowego. Podobnie, ustawiając się w polu indeks, również mamy dostępną ikonę wyboru. Po kliknięciu w nią pojawia się lista towarów, którą możemy przeglądać i wybierać towary do oferty. Ikona listy wyboru jest niewidoczna do momentu kliknięcia pola. Po kliknięciu pola zostanie ono podświetlone i pojawi się ikona. Listę wyboru można sortować, dwukrotnie klikając kolumnę, po której chcemy tą listę sortować. Na przykład klikając w kolumnę partnera handlowego, posortowaliśmy kolumnę po nazwie partnerów handlowych. Również po posortowanej kolumnie możemy szukać. Wystarczy wpisać litery, od których zaczyna się nazwa kontrahenta.
Identycznie jest z opisem towaru. Do wyszukiwania, poza przewijaniem listy lub wpisywaniem fragmentu nazwy lub kodu, można użyć gwiazdki, czyli znaku, który dopełnia pozostałe znaki w nazwie. Gwiazdkę uzyskujemy po użyciu skrótu na klawiaturze Shift osiem. Na przykład, aby wyświetlić listę wyboru odbiorców, których nazwa zaczyna się na literę K, należy przejść do pola nazwa, wpisać literę K i nacisnąć klawisz tabulacji w celu wyświetlenia listy wszystkich odbiorców zaczynających się na literę K. Jeśli nazwa zawiera znak lub fragment, na przykład R A, należy wpisać najpierw gwiazdkę, a następnie R A. Dostajemy wówczas listę odbiorców, których nazwa zawiera szukaną frazę. Podobnie jest z indeksami. Szukam indeksów, które w swojej nazwie mają frazę cube. Wpisuję gwiazdkę, frazę cube, naciskam tabulację i dostaję listę towarów, które w swojej nazwie zawierają frazę cube. Jeśli wiadomo, że tylko jedna nazwa odbiorcy zaczyna się na przykład na literę S, wystarczy wpisać S bez gwiazdki w polu nazwa i nacisnąć tabulację. S A P Business One wypełni informację dla tego odbiorcy w dokumencie. Czy to będzie oferta, czy zlecenie sprzedaży, czy jakikolwiek inny dokument. Pole opis towaru działa w taki sam sposób przy wyszukiwaniu informacji o pozycji. Te same metody wyszukiwania są dostępne również w oknie danych podstawowych partnera handlowego lub towaru. Jedyną różnicą jest naciskanie klawisza Enter lub przycisku Szukaj w lewym dolnym rogu okna zamiast klawisza tabulacji. Dodaję opis zawierający frazę Cube i naciskam przycisk Szukaj. I jeszcze jedna uwaga. Aby listę wyszukiwanych towarów mieć cały czas otwartą, zaznaczam checkbox Trzymaj widoczne. Wówczas mogę przeglądać kartoteki poszczególnych indeksów zawierających frazę Cube.